Za chwilę pokażę porównanie, jak widać niebo, ten sam region gwiazd przez noktowizor P osiemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć H P i przez Sony A siedem S z obiektywem dwieście milimetrów. Sony A siedem S jest pięć razy droższy niż ten noktowizor, który jest w sumie, w sumie już teraz sprzedawany jako używany, ale też Sony A siedem S jest, daje wyraźniejszy wygląd tych gwiazd i szersze pole widzenia, także można złapać więcej obiektów przelatujących na niebie w podobnym powiększeniu. Też taki pomysł, że prawdopodobnie jest to możliwe, trzeba przetestować, żeby połączyć aparat z goglami do gier albo oglądania filmów i można wtedy oglądać niebo tak jak właśnie na monitorze będzie widać i dzięki temu nie trzeba patrzeć na niebo przez drogie lornetki, które są ciężkie, niektóre ważą siedem kilo, a jasność gwiazd wychwytywana przez Sony A siedem S jest podobna do nich, bo lornetki te sięgają tak dziesięć, jedenaście, dwanaście magnitudo, a Sony A siedem S w zależności od obiektywu, czy jest jasny i nocy, też sięga spokojnie przy normalnym tempie nagrywania dziesięć magnitudo, jedenaście magnitudo, a przy wolniejszej przysłonie to mi się wydaje, że łapałem około trzynaście magnitudo. Także można leżeć na trawie z takimi okularami, wygodnie nagrywać niebo, sterując po prostu z ręki obiektywem na różne strony i mieć to samo co przez lornetkę, która waży kilka kilo. Także teraz porównanie noktowizora, pięć razy tańszego niż Sony A siedem S i Sony A siedem S. Aha, jeszcze jedno. Jakby ktoś się decydował na ten noktowizor, to trzeba sprawdzić ten dodatkowy sprzęt w opisie w lewym górnym rogu, bo ja to sprawdzałem i tam jest dość taki toporny, wielki sprzęt i nie jest on chyba łatwo przenośny i nie wiadomo, jaka jest jego cena, także żeby też nie wyszło to drożej używanie tego noktowizora z dodatkowym sprzętem niż ten Sony A siedem S z jakimś starym obiektywem jasnym. No i ten Sony A siedem S jest łatwiej przenośny, bo się tylko ma aparat i obiektyw i można w każdej chwili go wyciągnąć i nagrywać, a tak z tego sprzętu, co tam widziałem, no to, no to jest dość wielki sprzęt, także no i jeszcze obiektyw pięćdziesiąt milimetrów, jak patrzałem, autor nagrywał, no to jednak ten Sony A siedem S więcej łapie gwiazd, nawet przy mniejszych powiększeniach, także ja bym inwestował w tego Sony A siedem S choćby na raty, no bo też można właśnie, myślę, że tymi goglami się przepiąć, może też przez Wi-Fi.
Także sprzęt no droższy, ale w sumie lepsza jakość i mobilniejszy. Noktowizor ma ten plus, że można nim nagrywać U F O niewidoczne gołym okiem w podczerwieni. Przy węższym polu widzenia. Znowu aparat tej możliwości nie ma, ale można go przerobić na full spektrum i później tą zdolność będzie miał. No najlepiej było kupić Sony A siedem S dwa no, z nagrywaniem w cztery K. No mnie na to nie stać. Sam Sony A siedem S jest drogi, także można go wziąć na raty, ale na pewno się opłaca, bo się to zwraca, zwracają się te pieniądze tymi nagraniami, których można faktycznie dużo porobić i które mogą się przydać też właśnie astronomom, jakieś spadające meteoryty, można jakieś komety odkryć, no i jakieś U F O nagrać.